Cześć, z tej strony Krycha. Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Sprawdzamy czy warto. Jesteśmy dzisiaj w dość tajemniczym miejscu i przyjechałem sprawdzić samemu, bez żadnego manekina i samuraja, pakiet Szybkie 50. Ostatnio na YouTubie panuje pewna moda, gdzie youtuberzy prześcigają się w tym, kto w jakim miejscu zdrapie zdrapki. Już w niedługim czasie będą organizowane loty na Księżyc, gdzie będzie można zdrapać jedną zdrapkę o wartości złotówki, a następnie wrócić na Ziemię, żeby odcinek był ciekawszy. Ja w tym odcinku postanowiłem wdrapać się na dach swojego samochodu i tam przetestować dla Was specjalnie ten pakiet. Co Wy na to? Lecimy na dach samochodu? No scam, 100% legit. Zdrapki na dachu samochodu stają się faktem. Mamy pakiecik Szybkie 50, a teraz przejdziemy do rozdziewiczenia tego pakietu. No jak należy to zrobić? Bierzesz monetę, pocierasz parę razy, no i ściągasz folię. Proszę zobaczyć. Przejdziemy do drapania. Pakiet 100 zdrapek. Kwota, jaką wydaliśmy na pakiet, to 200 zł i zobaczymy, czy uda się nam coś z tego pakietu wyciągnąć. To lecimy. No i pierwsza wygrana 2 zł. Trzy takie same liczby, dwójeczka. Tak więc mamy pierwsze 2 zł. Kolejna wygrana 2 zł. Dopisujemy do naszej puli wygranej. Kolejne 2 zł dopisujemy do puli naszej wygranej. No i mamy znowu 2 zł. Kolejne 2 zł dopisujemy. Kolejne 2 zł dopisujemy do naszej puli wygranej. Wrzucę może suchara, żeby tak odcinek trochę rozruszyć, wiecie, na dachu. Siedzi sobie Krycha na dachu, a tam piłkę gra Lachu. Kolejna wygrana, którą dopisujemy do naszej puli, to 2 złote. Znowu mamy kolejne 2 złote, które dopisujemy do puli naszej wygranej. No i dopisujemy 4 złote do naszej wygranej. Proszę zobaczyć, wygrana 50 zł w tej zdrapce, tak więc no całkiem, całkiem przyzwoita wygrana. A tak a propos tych zdrapek, nie? Tak zastanawiałem się, czy może by tak wejść na drzewo, albo na jakieś 60. piętro może jakiegoś wieżowca, może tam by mi się w końcu poszczęściło, jak u pewnego youtubera. Kolejna wygrana 2 złote. Troszeczkę słoneczko świeci tutaj na kamerę, więc nie wiem jak wyjdzie, ale powinno być całkiem przyzwoicie, a my dalej siedzimy sobie na dachu Opla Vivaro. Krycha, byś go umył. Dobra, później umyję jak wygram. Dopisujemy kolejne 2 złote do naszej wygranej. 4 złote wygranej mamy w tej zdrapce i dopisujemy jej do naszej puli wygranej. No i dopisujemy kolejne 2 złote do puli naszej wygranej.
2 złote w kolejnej zdrapce. Dopisujemy ją oczywiście do naszej puli wygranej. Kochani, kolejna wygrana, tym razem 2 złote. 2, 2, 2 złote, kolejne, proszę Państwa, 2 złote. Dopisujemy do puli naszej wygranej. Kolejne 2 złote dopisujemy do puli naszej wygranej. No, no, to się ładnie robi, to się ładnie robi. O kurwa. Zwiał wiatr. No powodzenia, Krycha. Trochę się cykam, muszę zeskoczyć z dachu samochodu i pozbierać zdrapki. Ło! Fuch! Dobra, jesteśmy z powrotem na dachu samochodu. Była mała przerwa techniczna. Kolejna wygrana, którą dopisujemy, to 2 złote. Kolejna wygrana, kochani, to 2 złote. Kolejna wygrana to 2 złote. Dopisujemy ją do naszej puli pod kocyk. Tu, o, o, o. No to, kochani, kolejne 2 złote dopisujemy do puli naszej wygranej. Kochani, kolejne 2 złote wygranej. Dopisujemy je szybciutko do naszej puli. Kolejna wygrana 2 złote. Dopisujemy je od razu do puli. Kochani, kolejne 2 złote dopisujemy do puli wygranej. Jesteśmy, kochani, po zdrapaniu 100 zdrapek i za chwilę przejdziemy do naszego podsumowania. No to przechodzimy do naszego podsumowania zdrapek na dachu samochodu. W tej ręce mam zdrapki przegrane. Tych zdrapek, no, było dosyć sporo, ale tu są zdrapki wygrane. Było ich 24. Kwota, jaką udało mi się wygrać z tych 24 zdrapek, to 100 zł. Tak więc no, nasza strata wyniosła 50%, tak więc jesteśmy w okolicach tej średniej dla pakietów zdrapek. Ja chciałem podziękować wszystkim, którzy wytrwali do samego końca. Zachęcam Was do zostawienia subskrypcji na moim kanale. Zachęcam Was do zostawienia dużej łapy w górę. Niech ludzie zobaczą, że można drapać na dachu samochodu. Nie trzeba wcale wchodzić na żadne wieżowce. Nie trzeba latać na księżyc, nie trzeba wyjeżdżać do Australii. Można tu u nas, w naszej kochanej Polsce całkiem, całkiem sympatycznie drapać i odkrywać fajne miejsca. Może jeszcze na koniec Wam pokażę, jak zejść z samochodu, z dachu samochodu, jak znaczy zaskoczyć z niego. Fu.